Kapitalizm jest szkodliwy dla społeczeństwa. Dobra.
Trzy, cztery.
Kapitalizm pozwala na awans społeczny jednostkom, które w innych systemach awansować by nie mogły.
Poszerza, wzmacnia bardzo mocno różnice pomiędzy biednymi a bogatymi.
Dziecko jest taką niewinną istotą, więc perswazyjnie tutaj bardzo silny tutaj strzał we mnie jest. To to chyba lepiej wypadło.
Dzień dobry, witajcie. Jesteśmy w Katowicach na Uniwersytecie Śląskim. Jest ze mną doktor Szymon Makuła, adiunkt z Instytutu Filozofii Uniwersytetu Śląskiego. Witaj, Szymonie.
Witaj, bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie.
No więc y, dziś kontynuujemy ten format szybkich debat w logice codziennej. No i dzisiaj też będziemy, wylosujemy sobie jakiś temat. Y, nie wiemy jaki, nie wiemy kto będzie argumentował za jaką y, opcją. No to co? Ty losujesz, jesteś gościem, także to losuj.
To już chyba już... O. Kapitalizm jest szkodliwy dla społeczeństwa. O.
Kapitalizm jest szkodliwy dla społeczeństwa. No to co, papier, kamień, nożyce?
Tak, jedziemy.
Czekaj, kto wygra, ten broni tezy, ten jest propozycją, ten zaczyna.
Dobra, dobra.
Trzy, cztery.
O.
No nie. Dobrze. Możesz mi kliknąć zegarek. Kapitalizm jest szkodliwy dla społeczeństwa, dlatego że poszerza, wzmacnia bardzo mocno różnice pomiędzy biednymi a bogatymi. No, jest po prostu też niesprawiedliwy, oczywiście niesprawiedliwie dzieli ten, ten powiedzmy zasoby. No, jako taki przykład mogą być na przykład, jako przykład weźmy zarobki, nie wiem, piłkarzy, którzy są warci ogromne, ogromne pieniądze, w stylu, nie wiem, taki czy inny piłkarz z takiego czy innego kraju, w którym świeci mocno słońce, zmienia niebieskie spodenki na czerwone spodenki i to kosztuje, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści milionów euro czy dolarów. No a podczas gdy, no właśnie, głodu na świecie nie brakuje, mamy inne problemy, inne katastrofy, inne wyzwania, no i kapitalizm jakby na to jest głuchy. Kapitalizm wspiera, niesterowany w żaden sposób, wspiera powiedzmy takie, ym, takie transakcje. Uff, no to proszę, twój argument pozytywny, czyli że tak.
Że jest nieszkodliwy. Albo dobry.
Go.
Dobra, <clears throat> więc kapitalizm jest nieszkodliwy dla społeczeństwa, ponieważ kapitalizm pozwala na awans społeczny jednostkom, które w innych systemach awansować by nie mogły. Byłyby zamknięte w danej przestrzeni ekonomicznej i by pozostawały przez całe życie. A w kapitalizmie, kiedy nie ma żadnej tutaj kontroli jakiejś innej siły, która posługuje się przemocą albo fizyczną albo przemocą innego rodzaju społeczną, albo ekonomiczną nawet. No jest to po prostu niemożliwe, bo takie drogi są pozamykane. No i dzięki kapitalizmowi ludzie są w stanie wchodzić w posiadanie majątków, inwestować i też pomagać innym wychodzenia z biedy. No, nigdy nie było tak mało biednych ludzi w historii ludzkości, jak w, w krajach i w miejscach na świecie, w których kapitalizm funkcjonuje sprawnie. Czyli naciskam.
To, to co do pierwszego, no to, a no może najpierw co do drugiego, nigdy tak nie było, tak, podczas gdy, proszę zwrócić uwagę, że teraz powiedzmy w krajach Europy czy powiedzmy Stanów, ten kapitalizm, on w pewnym sensie kogo on wyzyskuje? Nie Europejczyków czy Amerykanów, tylko właśnie kraje trzeciego świata. Znaczy tę koszulkę, którą mam na sobie, zrobioną w Bangladeszu albo gdzieś, być może taki koszulek wyprodukowało jakiś, nie wiem, dwunastoletni pracownik w właśnie, nie wiem, w Indiach za, nie wiem, pół dolara dziennie, pracując czternaście godzin w fabryce. To jest to, co kapitalizm w jakiś sposób wspiera. No więc tyle co, tyle co do drugiego, co do pierwszego. Kurczę, zapomniałem, yy, zapomniałem swojej krytyki. Aha, co do tego awansu, no oczywiście, no, no tak, tylko że no właśnie, jeżeli ktoś ma już środki produkcji, miliony, pieniądze, no to on raczej sobie poradzi, a jeżeli ktoś nie ma, no to czasem może spotkać jakąś granicę, której nie przeskoczy. Przekroczyłem czas, przepraszam. Ym, gotowy?
Tak. <clears throat> No, co do wyzysku krajów dalekich, czy tak zwanego trzeciego świata, co choć chyba to nie jest najszczęśliwsze określenie, trzeci świat.
Z zimnej wojny.
No, to takie już bardzo przedawnione, ale no, no, no tak, jest to do pewnego stopnia problem, przy czym trzeba się zastanowić, co, co gdyby nie było kapitalizmu, co by się działo w tych państwach. No tu, tutaj nie byłoby wyzysku, bo byłaby po prostu bieda i nędza z, z góry na dół, a kapitalizm, cho- chociaż niezbyt elegancko i, i, i może wątpliwie etycznie momentami, ale mimo wszystko poprawia stan bycia nawet i w tych miejscach, które krytycy kapitalizmu mówią, że wyzyskuje, wyzyskuje kapitał świata zachodniego. Ale mimo wszystko lepiej jest i tam z kapitalizmem niż bez.
Fajnie, dobrze. Kilka refleksji argumentacyjnych po tym, co się stało.
No.
Yy, to znaczy, po pierwsze, to był dobry punkt, który uderzyłeś teraz właśnie w tej replice. Bo szczerze mówiąc, yy, tak, bo yy, kapitalizm jest szkodliwy dla społeczeństwa. Ta teza jest tak też sformułowana, że możesz powiedzieć, znaczy ciężko jest jej bronić, ale tak jak, wy, tak jak no, zarysowałeś, że jest, dobrze, może jest szkodliwy, ale jest najmniej szkodliwy niż altern- z alternatyw.
To jest taka droga, dobra droga obrony, tak się wydaje, ale w takim sensie, że no, znajdź alternatywę. Natomiast ja chciałem zwrócić uwagę na to, co ja zrobiłem w swoim argumencie, to znaczy przywołanie dość takiego emo- emocjonalnie aktywnego przykładu, nie? Że tam jakieś dziecko w Bangladeszu za miskę ryżu takich pięćdziesiąt t-shirtów robi. Oczywiście ja, właśnie kapitalizm wspiera to, że one tutaj podróżują, po drodze oczywiście zyskują na wartości, aż finalnie ja wchodzę do galerii handlowej, kupuję ją za, nie wiem, tam pięćdziesiąt złotych, a z tych pięćdziesięciu złotych złotówka lub dwie złotówki wędrują do tego dziecka. Oczywiście przez pośrednictwo mało etycznego miejsca pracy.
No to jest świetna perswazyjnie ilustracja, bo ona uderza w, w takie nasze myślenie o, o krzywdzie czyjejś. Nie? A już dziecko jest taką niewinną istotą, więc perswazyjnie tutaj bardzo silny tutaj strzał we mnie jest.
Strzał, no aczkolwiek, no właśnie, to, to co powiedziała.
Znaczy w, moj, w, w, moj, <laughs> w moją argumentację. No.
Tak, tak, która wcale nie musi być też twoją argumentacją, ale no, trochę też jakby, tak, trochę to przypomina też, ja, ja się wpisałem, świadomie lub nieświadomie, w taką krytykę kapitalizmu, która wyciąga jakąś konsekwencję kapitalizmu i pokazuje, zobaczcie, to jest, to jest kapitalizm.
Towarzysze.
Ale to nie do mnie tak.
Można by w replice, to by była równie efektywna, no wiadomo, nie ma czasu na to, nie? Ale to by była równie efektywna replika wziąć, nie wiem, Republikę Chińską albo wziąć, no wiadomo, Związek Sowiecki. Nikt, nikt chyba tego nie lubi, nie? I pokazać, no dobrze, ale zobacz, co możesz mieć w zamian, nie?
Albo feudalizm na przykład i, i dzieci pracujące na pańszczyźnie w sumie za, na, nie dostające pieniędzy w ogóle, tylko trochę jedzenia. No, to, to, to jest ważne zawsze, jak my coś krytykujemy, to musimy pamiętać o tym, że każda rzecz ma jakieś wady. Cokolwiek nie weźmiemy, nie ma doskonałych rzeczy, nie? Naj, najlepszy komputer na świecie ma wady, bo nie wiem, nie da się na nim pływać albo nie da się nim skuwać ścian. No to jest wada. Ale musimy pamiętać, czy, <clears throat> jakie rzeczy mają zalety i jaka jest proporcja zalet do wad. Nie? Tak samo jak krytykujemy właśnie tak, tak bardzo skomplikowane rzeczy jak kapitalizm, no to trzeba brać pod uwagę, bo bardzo łatwo znaleźć wady kapitalizmu i zamknąć się tylko i wyłącznie na, na nie i stwierdzić, no kapitalizm jest absolutnie do niczego, bo ma szereg wad. No ma szereg wad, tylko pytanie, czy mamy alternatywę, która ma te same zalety co kapitalizm, a nie ma tych wad.
Mhm. Tak.
Albo, nie, albo jeszcze nie powoduje innych tutaj problemów. Nie?
Tak, tak. No to jest, to jest dobry, dobry, dobry sposób argumentowania. Zresztą, no właśnie, zaznaczyłeś to, że to To jest, de facto to jest trochę przyznanie tezy, nie? W sensie, że może jest szkodliwy, ale jest najmniej szkodliwy, nie, ze wszystkich.
Tak, no to jest...
Ja sobie myślę o tym, że od razu, wiadomo, minuta to nie jest miejsce na takie speed debatingu, nie, nie można wyłożyć, wyjechać z całym warsztatem, powiedzmy, retorycznym. Natomiast yy, o ile na przykład, zobaczcie, to co ja zrobiłem, to jest coś, co się yy, no właśnie nazywa argumentem anegdotycznym, nie dowodem, tylko argumentem, yy, który generalnie ma słabą wartość poznawczą, nie? W sensie, że to jest bardzo słaba indukcja, yy, nie? Żeby to rozszerzyć i powiedzieć, o, to jest obraz naszego społeczeństwa. Ale on jest aktywny emocjonalnie. Zresztą ja to wiele, wielu, wiele razy to podnosiłem, że to może być dobre przygotowanie, yy, właśnie storytelling, nie? Wyobraźmy sobie tam jakiegoś, jakąś tam rakszę na przykład, nie? Która, no i tak dalej, to, to pobudza emocje, potem można przedstawić jakieś inne argumenty. Natomiast zobaczcie, niby powiedzmy prokapitalista skazany jest tutaj na, na, na taką no, na racjonalną obronę, nie? Ale no dobrze to. Ale też jest w stanie wytworzyć dobrą, dobrą historię. Na przykład, czy taki emocjonalnie aktywny przykład. Na przykład, przykład, na przykład, na przykład iść w pozytywną albo w negatywną stronę. Negatywną, czyli zarysować właśnie jakiś feudalizm albo jakiś ustrój komunistyczny, centralnie sterowany, w którym te sufity są nie szklane, tylko betonowe.
I z kolcami takimi. Jeszcze.
Tak, tak.
No more food.
Tak.
No tak, no ale też można uderzyć w taką narrację i taką wizję też atrakcyjną, że można od pucybuta do milionera w kapitalizmie przeskoczyć. Nie? No to też nam daje taką, taką wizję ba- bardzo ponętną. No wie, wielu marzy, że to moje szare życie smutne, gdzie ja tam zarabiam poniżej średniej krajowej, może się w każdym momencie, w każdej chwili może się odmienić, tak? Bo, bo ja będę sprzedawać parówki na rynku w Katowicach i zarobię miliony.
The American dream.
The American dream.
American dream.
The American dream.
To przywołanie twojego dziecka, znaczy nie twojego dziecka, ale twoje przywołanie tego dziecka biednego nie, on, o, pokazuje pewną wadę, to tutaj emocjon- równie emocjonalnie można pokazać taką zaletę kapitalizmu. No,
Tak, tak. Można wziąć prawdziwą historię, nie jakiegoś tam, powiedzmy, tego czy innego, nie wiem, twórcy PayPala, yy, notabene absolwenta filozofii.
no jasne, tak. No. Tak, tak.
Yy.
No, wielu różnych tych garażowych amerykańskich biznesmenów, którym się udało. No, tutaj z drugiej strony można odpowiedzieć, że no, to jest błąd ocalonego, nie? Że no, na, na wszystkich, którzy mają firmę w garażu, tylko promil
Tak. Tak, tak.
wygrywa walkę.
Tak. Właśnie pomimo, a nie przez to, nie? Pomimo, że oni odnieśli sukces pomimo kapitalizmu. No ale tak, to jest, to jest dobra strategia. Od razu można wzbudzić pozytywne emocje też, nie? Zresztą można je połączyć.
Tak, no. Mi się w ogóle wydaje, że krytyka czegoś takiego jak kapitalizm jest bardzo trudna. W sensie przekracza kompetencje jednej osoby, bo to strasznie skomplikowane zjawisko.
Tak. Ja szczerze mówiąc to yy, na kontrargument, yy, który podstawiłeś, znaczy właściwie to był i, i kontrargument, i, i w krytyce to wybrzmiało w stylu pokaż mi coś lepszego. Dobrze, że ta debata się skończyła, bo nie wiedziałbym, co <laughs> powiedzieć.
No, to, tak szczerze mówiąc, jakbym miał bronić kapitalizmu, no to to jest chyba najlepszy, mi się wydaje, argument, jaki ja znam za kapitalizmem. No nie mamy nic lepszego. Oczywiście w ramach kapitalizmu mamy różne opcje, mamy różne wersje kapitalizmu i tu można dyskutować, która z nich jest najlepsza. Tak, zresztą no, też są systemy, które łączą trochę socjalizm z kapitalizmem. To nie jest tak, że wszystko musi być libertariańskie. To jest taki ciekawy argument z analogii, możemy go tu przeanalizować. Zresztą nie wiem, czy to jest prawda, ale podobno Monopoly zostało wymyślone jako taka ilustracja tego, jak działa kapitalizm. No i jak sobie weźmiemy graczy i, i jednym damy na start więcej pieniędzy, a innym mniej, no to niezależnie od tego, jak ci tamci będą pracowni, pracowici w tej grze, to będą przegrywać z tymi, co mają na starcie więcej, tak? A dopiero pracowitość jest wtedy, kiedy mamy te sto dolarów na, przy przejściu na start.
Tak, tak, no ja sobie to...
Tylko ja nie wiem, czy Monopoly dobrze oddaje rynek. To, to jest tutaj problem z tą <laughs> analogią.
Tak, tak, tak. No właśnie, jak, y, można rozwijać tę analogię, właśnie pokazywać, że jak masz tysiąc dolarów na starcie, a ktoś ma sto, y, to y, i powtórzyć te testy, nie? To, to jakby w teorii gier można te takie rzeczy się bawić i pokazać, że prawdopodobnie w ogromnej, ogromnej ilości przypadków będzie tak, że ten z tysiącem wygra. Nie ma ogromnie większe szanse niż, niż ten ze sto dolarami.
No bo nawet jak, przepraszam, ci wejdę w słowo, nawet jak on podejmuje gorsze decyzje, to on więcej może błędów popełnić przez to, że ma większe zaplecze finansowe.
Natomiast tak. Albo podejmować mniejsze ryzyko i jakby, no właśnie. Więc no właśnie, to by była krytyka kapitalizmu, pokazanie, no dobra, ale to my nie jesteśmy sprawiedliwi, to nie jest sprawiedliwe. Nie? Zresztą to tak na przykład w takim polskim kontekście można powiedzieć, że no yy, za tą samą pracę, którą wykonujesz tu, albo na przykład tysiąc kilometrów yy, na zachód, nie? Yy, jest ogromna różnica i to jakby jak żyjesz, ogromnie się różni, nie? I czy to jest... Yy, No właśnie, ale dobra, tak, natomiast czy to jest sprawiedliwe? Ale wtedy ja bym odpowiedział sam sobie, że ale my nie rozmawiamy o sprawiedliwości, nie?
No właśnie, kapitalizm.
Rozmawiamy o tym, co jest najmniej, najmniej szkodliwe, bo... Natomiast ciekawa rzecz, ja sam to muszę sprawdzić, więc tu sobie stawiam gwiazdkę, bo było takie badanie odnośnie monopolii w, w kontekście tej dyskusji, że dawano na przykład uczestnikom tej, tego eksperymentu więcej pieniędzy na początku niż innym i potem w wyniku tej gry oczywiście oni wygrywali i była taka tendencja, w sensie, że to powiedzmy w takim stopniu, w którym można już konkluzywnie to stwierdzić, że zawdzięczali to swoim umiejętnościom, nie? Tym, jak grali. No i oczywiście znowu ta metafora do, do ludzi, którzy na przykład no właśnie, pochodzą z rodzin, w których, nie wiem, nie było patologii, nie był etos pracy, rodzice zapewnili im szkoły, dodatkowe kursy, szkoły językowe, muzyczne i tak dalej. I ci ludzie, powiedzmy, po studiach konkurują z ludźmi, którzy właśnie from zero to hero są na początku tej drogi i oni konkurują. No i tutaj oczywiście prokapitalista powie, że oni mają równe szanse, ale to guzik, prawda, bo nie mają. Nie? I, i rzeczywiście
No, ale <clears throat> tutaj można ripostować w ten sposób, że mają szansę, bo w innych systemach nie mają szans po prostu żadnych. No, chłop nie mógł zostać arystokratą w systemie feudalnym. Znaczy to było bardzo, bardzo rzadko, tak? No bo by, były różne tutaj, wiadomo, anomalie statystycznie.
tak, no mógł być Szewczyk Dratewka na przykład, nie? Tam jakiś.
No, ale szanse były bardzo, bardzo, bardzo nierówne tutaj. Dla większości osób, które nie były elitami ówczesnymi, no, nie wchodziły w ogóle w grę takie scenariusze, a no, w kapita- kapitalizm tutaj te szanse uruchamia dla każdego. Przynajmniej tak na poziomie takim teoretycznym, tak? Każdy może spróbować, a tutaj różne inne czynniki mogą przeszkadzać. No tak. I to, to jest pytanie, czy, czy, nie? Czy, czy chcemy żyć w społeczeństwie, w którym oprócz tej szansy dawanej przez kapitalizm jeszcze inne czynniki są wyrównywane, czy nie? No i to, o to tutaj chyba jest spór.
Dobrze, fajnie. Co powiecie o tych naszych argumentach i krytykach? Możecie napisać w komentarzu. Może komuś z was znajdzie się, uda się znaleźć jakąś alternatywę dla kapitalizmu albo jakieś dodatkowe argumenty, żeby wesprzeć ten nasz kapitalizm. Czekamy na wasze komentarze. Dzięki i do usłyszenia.
Dziękuję.